Trzy poziomy izolacji społecznej. Hejka, pewnie niektórzy się zastanawiają teraz, w jakim kierunku zmierza ten kanał, kim jest ten człowiek, czy on jest psychologiem. Odpowiem na to tak, w jakim kierunku zmierza ten kanał, nie wiem. Kim jestem, nie powiem. Czy jestem psychologiem? Nie. To znaczy, jestem bardziej takim psychologiem ulicznym. Jaki jest twój problem? Kot mi zmarł. Hmm, w tej sytuacji może ci tylko jedno pomóc. Co? Narkotyki. Poziom pierwszy. Niewinne początki. Na tym poziomie wszystko jest jeszcze w normie, ale sprawy zaczynają iść w niepokojącym kierunku. Czyli na przykład zdarza wam się zostawać do późnej godziny w nocy, a potem budzić się koło dwunastej. Gdy jesteście na tym poziomie, to jeszcze nie zaniedbujecie swoich ważnych rzeczy, takich jak rodzina, znajomi, siłownia, higiena. Skąd możecie wiedzieć, że idziecie w złym kierunku? Poznacie to po tym, że zacznie się robić trochę ciasno. Macie wtedy coraz mniej czasu na rzeczy, które dotychczas były istotne. Poziom drugi. Houdini. Bo zdarza wam się znikać. Miewacie okresy, gdy ogarniacie się i sprawiacie wrażenie, jakbyście byli normalnymi ludźmi, ale macie też takie okresy, gdy kompletnie nie istniejecie towarzysko, siedzicie w chacie i to już zależy. Bo tutaj chciałbym wprowadzić taki termin jak czynnik X. To mogą być różne rzeczy. Narkotyki, używki, depresja, korwinizm, wszystko naraz. Czyli miewacie okresy w życiu, gdy czynnik X kompletnie przejmuje nad wami kontrolę. Jeżeli ktoś wam wtedy pomoże, jesteście uratowani. Jeśli nie, idziecie prosto na poziom trzeci. Piwniczak.
Typowa sytuacja.
Zero życia społecznego, zero ambicji, zero higieny. Cały świat zaczyna się sprowadzać do energoli, pokoju i czynnika X. To jest smutne fest. Jeśli nie nałykaliście się ideologii Sigma Male lub mądrości Andrew Tate'a, to po prostu pójdźcie na terapię. Tylko ostrzegam, że to jest trudniejsze niż trwanie w przegrywie, ale warto. Jeśli podejmiecie ten trud, czeka na was uwolnienie. Więc przeszliście terapię i jesteście szczęśliwymi ludźmi. Ale świat, w którym żyjemy, nadal jest pełen pułapek, więc musicie na bieżąco wypatrywać zagrożeń i być czujni, bo nawet możecie się nie zorientować, gdy wylądujecie z powrotem na poziomie trzecim. I to tyle, cześć.